Cześć, dzisiaj ekstremalnie ciekawy temat. Pokażę Ci, w jaki sposób możesz dobrać dla siebie najlepsze ćwiczenie na klatkę piersiową oraz zaprezentuję Ci, w jaki sposób ja interpretuję badania naukowe, tak aby dobrać moim podopiecznym najlepsze ćwiczenia dla nich. Mega ciekawy temat, ćwiczenia na klatkę piersiową dla tancerzy, tancerek, także zaczynajmy. W roku 2012 przeprowadzono badanie, gdzie przy pomocy elektromiografu skontrolowano stopień zaangażowania mięśni klatki piersiowej podczas wykonywania ćwiczeń. Grupa badanych osób była w przedziale między 19 a 35 rokiem życia. I na początku stworzono tak zwaną próbę kontrolną, która polegała na tym, że każda osoba biorąca udział w badaniu wykonała jedno powtórzenie maksymalne, czyli ciężarem, którym jest w stanie wykonać dosłownie jedno powtórzenie na każdym ćwiczeniu. Dzięki temu badacze znali tak zwane obciążenie maksymalne dla każdego ćwiczenia dla poszczególnych zawodników. Następnie po kilku dniach przerwy zawodnicy mieli za zadanie wykonać 5 powtórzeń obciążeniem rzędu 80% ciężaru maksymalnego, czyli tego, którym są w stanie wykonać dosłownie jedno powtórzenie. Na podstawie wyników z elektromiografu, z zapisów elektromiografu, wybrano 9 ćwiczeń, które najlepiej angażują klatkę piersiową. I ja wypisałem tutaj 3 ćwiczenia. O tym, dlaczego 3 ćwiczenia, zaraz Ci powiem. Natomiast ćwiczeniem, które było numerem 1, które wygrało, jeśli chodzi o zapisy elektromiografu, było wyciskanie na ławce leżąc i ono dlatego uzyskuje 100% i do niego będą się odnosić inne ćwiczenia. Dlaczego wypisałem tylko 3 ćwiczenia? Ponieważ teraz mamy takie czasy, że większość z Was nie jest w stanie trenować w klubach fitness, które są po prostu najzwyczajniej w świecie zamknięte, przynajmniej legalnie. Większość osób ma w domu albo w klubie tanecznym możliwość dostępu do jakichś hantli, ławeczki, no i każdy ma kawałek podłogi, gdzie może wykonać pompki, dlatego właśnie wypisałem 3 ćwiczenia, które każdy z Was jest w stanie chociaż jedno z nich wykonywać. Dobrze, tak więc analizując suche dane z elektromiografu i z tego, w jakim stopniu były angażowane mięśnie klatki piersiowej, powinniśmy wysunąć wniosek, że jedynym skutecznym tak naprawdę ćwiczeniem i takim, który powinien każdy wykonywać, jest wyciskanie na ławce leżąc, ponieważ ma 100%, rozpiętki mają 68%, pompka klasyczna ma 61%, więc no nie opłaca się wykonywać tych dwóch, to jest dużo bardziej skuteczne. Natomiast pierwszą rzeczą, jaką musimy sobie wyjaśnić, jest to, dla kogo to ćwiczenie ma być. No bo jeśli komuś zależy na tym, aby jak najszybciej zbudować mięśnie klatki piersiowej lub aby jak najszybciej zwiększyć siłę w wyciskaniu na ławce leżąc, siłę mięśni klatki piersiowej, no to zdecydowanie racja. Najlepiej będzie wykonywać wyciskanie na ławce leżąc, ponieważ zaangażujemy klatkę piersiową w największym stopniu.
Natomiast musimy zauważyć pewną rzecz, że mamy w tych ćwiczeniach zupełnie różne rodzaje ruchów. W wyciskaniu na ławce leżąc mamy ruch pchający, natomiast w rozpiętkach na przykład mamy ruch ściągania łopatek i otwierania klatki piersiowej, który jest ruchem bardzo, bardzo zbliżonym do robienia pozycji w łacinie. I właśnie dlatego, że wyciskanie na ławce leżąc to jest ruch pchający, który owszem ma zastosowanie w choreografiach. Na przykład w pasodoble często zdarza się, że w choreografii jest taki ruch, który angażuje ruch push, czyli pchania. Natomiast dużo częściej w całej łacinie występuje ruch otwierania klatki piersiowej bardzo dynamicznie i robienie tak zwanej pozycji krzyża, gdzie otwieramy klatkę piersiową i ściągamy łopatki. I w tym wypadku dużo lepsze dla każdego tancerza tańczącego łacinę będzie wykonywanie rozpiętek na ławce. Mimo że mają dużo mniejsze zaangażowanie mięśni klatki piersiowej, to dla tancerza tańczącego łacinę te rozpiętki będą dużo bardziej skuteczne niż wyciskanie na ławce leżąc, ponieważ specyfika ruchu będzie dużo bardziej zbliżona od ruchu wykonywanego w choreografii. Dodatkowo, analizując takie badanie, musimy zwrócić uwagę na to, że badaliśmy tu tylko i wyłącznie pracę mięśni klatki piersiowej. A przykładowo te dwa ćwiczenia będą dużo mocniej wpływały na naszą stabilizację, na przykład mięśnie stabilizujące naszą obręcz barkową, czy ogólnie na naszą obręcz barkową ramiona. Te ćwiczenia będą działały po prostu mocniej niż na klatkę piersiową, dlatego to ćwiczenie może mocniej angażuje klatkę piersiową, ale bardzo często te ćwiczenia będą lepsze, ponieważ tu na przykład można bardzo fajnie zaaktywować również mięśnie głębokie, które będą nam tą pozycję stabilizowały. Także musimy spoglądać zawsze na badania naukowe, szczególnie dotyczące ćwiczeń, w taki sposób, kto będzie te ćwiczenia wykonywał. No bo rzeczywiście, jeśli ćwiczenie ma dać po prostu szybki przyrost masy mięśniowej w obrębie klatki piersiowej, to racja, to tak jak w tym badaniu wyszło, wyciskanie na ławce leżąc będzie ćwiczeniem fundamentalnym. Natomiast w momencie, kiedy komuś zależy na tym, żeby ta klatka piersiowa, oprócz tego, że wygląda, również bardzo dobrze się otwierała, prezentowała się w pozycjach i żeby po prostu szeroka była podczas trzymania na przykład ramy, no to w tym wypadku zdecydowanie lepsze będą te ćwiczenia, szczególnie rozpiętki na ławce, gdzie po prostu te przełożenie na taniec będzie dużo, dużo wyższe niż w wyciskaniu na ławce leżąc. Tak na tym prostym przykładzie pokazałem Ci, w jaki sposób możesz dobierać ćwiczenia do własnego planu treningowego. Że nie zawsze to, w jaki sposób konkretne mięśnie są zaangażowane, przekładać się będzie w to, co jest dla Ciebie najlepsze w planie treningowym, ponieważ Racja, tak jak mówiłem, tutaj zaangażowanie mięśni piersiowych będzie większe. Natomiast to ćwiczenie jest fenomenalne, jeśli zależy Ci na tym, aby otworzyć klatkę piersiową i lepiej prezentować się w ramie. I dodatkowo, bardzo wielu tancerzy, którzy do mnie się zgłaszają, oprócz czasu spędzonego na sali, bardzo dużą część dnia spędzają w pozycji siedzącej, często jeszcze pochylając się do laptopa, telefonu lub do książek, na przykład ucząc się. Powoduje to przykurczenie mięśnia piersiowego mniejszego, dlatego tym bardziej rekomenduję takim osobom właśnie rozpiętki, które będą nam fajnie otwierać klatkę piersiową i dodatkowo rozciągać ten mięsień piersiowy mniejszy, który podczas właśnie tego siedzenia w pochyleniu będzie się nam przykurczał. Dzięki temu ćwiczeniu nie tylko poprawimy dynamikę właśnie w ruchach otwierania klatki piersiowej, ale również otworzymy ją, dzięki czemu będziemy się prezentować dużo, dużo lepiej na parkiecie. Jeśli osoba, która właśnie większość dnia spędza w pozycji siedzącej, zamiast rozpiętek będzie wykonywać bardzo dużo ruchów wyciskających i nie będzie wykonywała tak naprawdę innych ruchów na mięśnie klatki piersiowej, to problem spiętych mięśni piersiowych mniejszych będzie narastał i tej osobie będzie dużo trudniej utrzymać prostą pozycję na przykład w ramie tanecznej, czy podczas pozycji wejść do po prostu tej pozycji w taki sposób idealny. Na podstawie właśnie tego przykładu możesz dobrać do swojego planu również inne ćwiczenia. Analizując na przykład badania naukowe, nie tylko zwracaj uwagę na to, jaki jest stopień zaangażowania mięśni, tylko również na to, w jaki sposób pracujesz podczas wykonywania ćwiczeń. Więc tak na zakończenie, jeśli osobiście miałbym polecić Ci ćwiczenie, które do końca życia miałbyś wykonywać jako jedyne ćwiczenie na klatkę piersiową, jako tancerz na przykład latynoamerykański, będą to zdecydowane rozpiętki na ławce. I też tym przykładem możesz zobaczyć, że nie zawsze suche dane, które wychodzą w badaniach naukowych, są najlepszym rozwiązaniem i trzeba te dane interpretować pod konkretny przypadek. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia następnym razem. Na razie.